Taką lupkę znajdziecie w zestawie do robota planetarnego marki Taia, model Fluo. Ta pokrywka służy też do tego, aby podczas mieszania ciasta nic nam nie uciekało poza misę. Misę montujemy na zasadzie zacisku, wkładamy ją, przekręcamy. Podobnie robimy z końcówkami, które mamy. Mamy tu mieszadło, mamy tu trzepaczkę i mamy hak. Jak się domyślacie, ja zacznę od haka. Hak będzie służyć do na przykład rozmieszania ciasta. Podłączamy akcesorium, tutaj nam klika, zwalniamy blokadę, zamykamy i włączamy nasze urządzenie. Mamy 10 trybów prędkości, ustawiamy numer 1 i włączamy play. W międzyczasie możemy sobie przyspieszać obroty lub je zmniejszać. Nasz robot ma także funkcję powolnej fermentacji. Gdy dłużej przełączymy się pomiędzy klawiszami tutaj na tym cyfer wyświetlaczu, to możemy włączyć funkcję fermentacji, która polega po prostu na tym, że jeżeli mamy ciasto i drożdże, które potrzebują ciepła i wypracowania, to dół misy jest po prostu podgrzewany. Robot planetarny Taia Fluo to dobry pomysł, aby był to nowy pomocnik w Waszej kuchni, nie tylko jako prezent na święta.